W tym materiale chciałbym przybliżyć zagadnienie ceny maksymalnej i ceny minimalnej. Najpierw opiszę, jak wygląda brak równowagi na rynku, czyli występowanie nadwyżki podaży lub nadwyżki popytu. Rynek sam dąży do osiągnięcia równowagi. Ceny rynkowe zmierzają do poziomu, dla którego wielkość popytu równa się wielkości podaży. Likwidowana jest zarówno nadwyżka podaży, jak i nadwyżka popytu. W przypadku nadwyżki podaży cena jest powyżej ceny równowagi. Nadwyżka podaży równa się różnicy między ilością podaży i ilością popytu. Nadwyżka podaży oznacza, że część producentów nie jest w stanie sprzedać swoich dóbr. Nie ma konsumentów, którzy by je kupili. Zatem jest to dla producentów bodziec, aby obniżyć cenę, tak żeby więcej konsumentów kupowało ich dobra. W ten sposób cena na rynku obniża się do ceny równowagi i nie ma już nadwyżki podaży. W przypadku nadwyżki popytu cena jest poniżej poziomu równowagi. Wielkość popytu jest większa od wielkości podaży. Różnica między nimi to nadwyżka popytu lub inaczej niedobór. Sprzedawcy widzą, że są kupujący, którzy chcą kupić dobro, ale nie mogą, bo jest go za mało po tej cenie, czyli jest za mała wielkość podaży. Zatem sprzedawcy zareagują podwyższeniem ceny, aż osiągnie ona poziom równowagi. Cena równowagi nie zawsze jest zadowalająca dla stron transakcji. Kupujący albo sprzedający może nie być usatysfakcjonowany ceną równowagi. Kupujący chcieliby zapłacić mniej za dobro i mogą wywierać wpływ na rząd, by sztucznie obniżono ceny poniżej poziomu równowagi. Rozważmy sytuację, w której cena równowagi na rynku wynajmu mieszkań jest tak wysoka, że większość osób nie stać na wynajem. Występuje wtedy presja na rząd, aby ten narzucił ograniczenia na wysokość czynszów. Gdy państwo kontroluje ceny, mówi się, że wprowadza regulację cen. W przypadku obniżenia ceny poniżej poziomu równowagi mówi się o cenie maksymalnej, czyli cena na rynku nie może być wyższa od ceny maksymalnej. W ten sposób może być utrzymywany na rynku niedobór. W przypadku najmu mieszkań będą osoby, które będą miały problem ze znalezieniem dla siebie mieszkań po cenie maksymalnej.
Innym zagadnieniem jest cena minimalna. Cena minimalna często występuje na rynku pracy. Na rynku pracy ceną jest płaca. Pracownicy chcieliby otrzymywać jak najwyższe wynagrodzenie. Płaca w warunkach równowagi może być tak niska, że pracownicy mogą mieć problem z zaspokojeniem swoich potrzeb. Istnieje wtedy silna presja na państwo, aby sztucznie ustaliło cenę na rynku pracy powyżej ceny równowagi. Rząd wprowadza więc cenę minimalną, cenę, poniżej której nie można sprzedawać. W tym przypadku ceną minimalną jest płaca minimalna. Cena minimalna powoduje utrzymanie nadwyżki podaży na rynku. Na rynku pracy oznacza to występowanie bezrobocia. Część osób, które chcą pracować, nie może znaleźć pracy, bo ustalone przez państwo wynagrodzenie jest powyżej płacy odpowiadającej równowadze.